Cześć, witam dziś w kolejnym odcinku. Jak widzicie, kolega mi pomaga rozwalić Diagol Impa, bo to pierwsza taka, no taka rozwałka. Kolejny Diago, Diabolic Imp. No, nie wiem, czy... Ale nie, no dałbym mu radę i sam chyba, no. Tylko ja, że ja tu nie trafię, bo to taka długa droga jest, żeby sobie nie wyobrażacie. Wiecie, jak to ciężko trafić? O, liderek. No dobra, musimy dalej iść, ale ja tu nie wiem, gdzie tu chodzić. Jakieś nieznajome miejsce. To jest... Zaraz, co to w ogóle jest? Nawet nie wiem, gdzie ja jestem. O, Warlock! Tego nigdy nie mogę pokonać, bo oni we dwóch są tam na Jalachar na górze. Ale tutaj, zobaczcie, wciskamy. O, wreszcie się uda pokonać Warlocka. Pierwszy Warlock w moim życiu będzie. Teraz to chyba pójdę na te dwa. Ej, ale co taki locik słaby? Jaki noob, to ja tyle się z nim męczyłem na Jalachar, nie mogłem pokonać, a tutaj co? Nie no, bez kitu. O, teraz licza dowalamy. Licz to pójdzie szybko, bo ja to już mam w nim wprawę. Nie, nie jednego licza pokonałem Mauritem. Dobra, tu bonebasty dowalone. O, na górze. Nie, na dole. Tu jest licz, a na dole są jeszcze wywerny. Uuu. Wow. Szkoda, że tu demona nie ma, bo przydałaby się solówka demona albo dedzik na demonie. Dobra. Pięknie tutaj idzie. Dobra, tysiąc razy. O, pitchfork nic nie warte. No, trzeba sprawdzić, bo nie wiadomo ile. Taki szybkie solóweczki, żeby was nie zanudzać, bo, pisali, bo jak to pisaliście, straciłeś na finezji. Poprawię się. Odcinki będą krótsze, bo na długich to wiadomo, nieraz trzeba na siłę gadać, gadać, a to tak nie wiadomo nieraz co. Dlatego dziękuję za obejrzenie odcinka, szybki, ale za to dużo, dużo tutaj rozwałki jest. Masa potworków rozwalonych, cześć!